1, 7, 34, 34. Panie prowadzą żółte rowery. Ramy, damy, tyle tych dam, tyle tych dam, ratatatam, ratatatam.
Nie, no nie, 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 czy mógłbyś się przestać wydzierać, ty kupo złomu? Ja odpoczywam.
Ratatatam, ratatatam. Żółte rowery, czarne rottweilery.
Do ciebie mówię, zardzewiała puszko, zamknij się! No już!
Bardzo bym chciał, ale recytacja to jedyny skuteczny sposób na pozbycie się depresji. Depresji.
O matko, no. Jak to kawałek drutu i wygiętej blaszki może mieć depresję, no naprawdę.
Proszę mnie nie obrażać. Twoje słowa mogą doprowadzić mnie do samobójstwa. Samobójstwa.
Raczej do autodestrukcji, a nie samobójstwa. Przecież no.
To dwa różne pojęcia określające ten sam akt desperacji. Możemy to również nazwać samounicestwieniem.
A co to za cudak? Uciekinier z Muzeum Techniki?
A żebyś wiedział, uciekinier, ciekinier, mam przecież prawo do wolności.
Słuchaj, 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 słuchaj. Za wzgórzem, tam, o tam, jest złomowisko. O? Tam sobie zamieszkaj. Nawet zapłacą ci za to. Mhm.
Ale ja nie chcę mieszkać wśród żelastwa. Chcę mieszkać w otoczeniu natury. Chcę się czuć jak element przyrody. Rody, rody, rody.
Cze. Trochę słońca, trochę deszczu, zima, rozumiesz, a zaczniesz się rozkładać na podstawowe elementy przyrody. Zobaczyj.
Chyba że cię sprzedadzą do huty, a tam, wyobraź sobie, zamienisz się w rozżarzoną, płynną substancję.
No, zaiste piękna forma egzystencji.
Nic nie rozumiecie. Ja chcę być świadom tych procesów. Chcę czuć przyjemność uczestniczenia w przemianach. Ach, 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 jakie dzieją się w żywych organizmach.
Nie bardzo rozumiem, metalowy kolego, o jakich przyjemnościach mówisz.
Znowu mnie dołujecie, dołujecie, dołujecie. Oprócz metalowych części mam też mózg elektronowy, nowy, nowy.
No wiesz, rozumiem twojego doła, bo nie wyobrażam sobie, jakie przyjemności może mieć kalkulator.
Chyba że jego przyciski pieści cycata doda elektroda. <laughs> No.
<laughs> Dobre, dobre. <laughs> Tak. <laughs>
Przestańcie, przestańcie. Chodzi mi o coś bardziej fundamentalnego. Chciałbym czuć, jak przenika mnie ta przemiana Ana, jak jedna forma substancji zamienia się w drugą. On.
Cześć, bracie, cześć, znowu filozofujesz, a ja nic nie rozumiem. Rozumiesz?
Chcę kontemplować tę nową formę, jaka wychodzi z organizmu. U, mu, u, mu, zmu, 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 patrzeć na jej kształt.
Czy w końcu możesz powiedzieć, czego ty właściwie chcesz?
Jak każdy żywy organizm, jak każde dziecko natury, a nie wytwór ludzkiego umysłu, chcę robić kupę, kupę, kupę. Każdego ranka ciepłą, aromatyczną kupę, kupę, aromatyczną kupę.